Cześć kochani, witam Was ponownie i serdecznie. W dniu dzisiejszym bierzemy na warsztat nową konfigurację, aby stworzyć nasz system CGM, czyli aplikację xDrip oraz aplikację juggluco. Juggluco jest alternatywą dla aplikacji OOP2, z którą to wielu z Was miało problemy, ponieważ połączenie z xDripem było niestabilne. To połączenie było zrywane, nie chciało ponownie powracać w przypadku utraty takiego połączenia. Ja sam osobiście przeszedłem właśnie z OOP2 na juggluco i powyższe problemy, o których wcześniej wspomniałem, no, w moim przypadku zniknęły. To znaczy zdarza się czasami oczywiście, że to połączenie zostanie utracone, jeżeli wyjdę poza zasięg telefonu, natomiast wraca bardzo szybko, automatycznie i nie ma z tym problemu. Jakie zalety posiada juggluco? Według mnie są to trzy zasadnicze plusy. Pierwszy plus to jest stabilność połączenia. Drugi plus jest to zwiększony zasięg. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, bo przecież Bluetooth w sensorze się nie zmienił, a ten zasięg się zwiększył w moim przypadku dosyć znacznie. I swobodnie mogę się poruszać po mieszkaniu, a to połączenie nie jest zrywane, więc to na pewno na duży plus. Trzecim plusem aplikacji juggluco jest to, że ma ona funkcję wysyłania wyników do serwisu LibreView, czyli tak naprawdę możemy zapomnieć o skanowaniu się już LibreLinkiem, ponieważ juggluco zrobi to za nas i nasze wyniki automatycznie wyśle do tego serwisu. Przepraszam na chwilę, coś mi się z ekranem porobiło. I automatycznie wyśle nam te dane do serwisu LibreView, także możemy zapomnieć o LibreLinku. Co musimy zrobić? Po pierwsze, aktywujemy sensor sobie LibreLinkiem, jak to było do tej pory. Czekamy sobie 60 minut, sensor nam zaczyna działać, czyli mamy sensor gotowy do pracy. Możemy przystąpić do konfiguracji naszego systemu. Co musimy zrobić w aplikacji xDrip? Otóż w aplikacji xDrip musimy sobie zmienić na źródło danych. Musimy wejść sobie w trzy kreseczki, ustawienia, sprzętowe źródło danych i tutaj, jak widzicie, w przypadku OOP2 mieliśmy zaznaczoną opcję Libre Bluetooth. Teraz zmieniamy sobie na tą opcję Libre w nawiasie Patched App. Zaznaczamy sobie tą opcję i Tak naprawdę to tyle. xDrip w konfiguracji z aplikacją juggluco będzie służył tylko jako wyświetlacz danych z odczytów, które będzie sobie brał z tamtej aplikacji. Jak działa aplikacja juggluco? Ona bazuje na wartościach natywnych sensora, czyli ma wbudowany algorytm bardzo podobny do algorytmu oryginalnej aplikacji LibreLink. Czyli jeżeli wartości glikemii pokrywają nam się mniej więcej z glukometrem, wartości glikemii odczytywane przez aplikację LibreLink lub oryginalny czytnik, to w aplikacji juggluco, a co za tym idzie w xDripie, będziemy widzieli no, praktycznie te same wartości, więc tak to wygląda. Natomiast w xDripie już nie będziemy musieli wprowadzać dwóch kalibracji początkowych, tak jak to miało miejsce w przypadku do tej pory, kiedy korzystaliśmy z OOP2, że w momencie, kiedy xDrip połączył się z sensorem, to xDrip prosił nas o dwie kalibracje początkowe. Na podstawie tych kalibracji później układał wyniki. W przypadku juggluco tak nie ma. Tutaj kalibracja jest tylko dodatkową opcją. Pamiętajcie o tym, że możemy wykonać kalibrację, ale nie jest to konieczne. Jeżeli te wyniki nam się zgadzają, to kalibracji nie robimy. Możemy taką kalibrację oczywiście dodać. Tutaj, jak widzicie, jest funkcja początkowa kalibracja i w przypadku, kiedy te wyniki będą bardzo rozbieżne, możemy tą kalibrację wykonać, ale pamiętajcie, że kalibracja w przypadku juggluco to jest dodatkowa opcja i może ona być zrobiona przy niewielkich różnicach. Nie możemy sobie skalibrować sensora, który, powiedzmy, nie wiem, przykładowo jest odczytywany wartość glikemii 100, a my sobie mamy 160. Nie możemy takiej kalibracji zrobić. Tutaj ściśle określony jest zakres kalibracji. Intercept może być plus 40 minus 20 w tych granicach, czyli nie więcej, nie mniej, tak? Plus 40 minus 20, a slope jest zawsze ustawiany na 1.0. I tak jak wspomniałem wcześniej, kalibracja jest tylko i wyłącznie opcją. Ok, co zrobiliśmy? No, zmieniliśmy ustawienie źródła danych na LibrePatient APP. To jest zrobione. Teraz tak, sporo osób też pytało, jak wygląda kwestia z algorytmem kalibracji w przypadku, czy musimy tutaj coś ustawiać. No to wchodzimy sobie mniej istotne ustawienia, następnie pozostałe opcje, kalibracja algorytmu OOP2. Zaznaczamy No Calibration, ponieważ nie korzystamy już z OOP2, tylko z juggluco, więc tutaj nie musimy mieć żadnej opcji. Jeżeli zostawimy tą opcję, jeżeli zaznaczymy tą opcję, nie ma tak naprawdę znaczenia, ponieważ i tak już nie korzystamy z OOP2, tylko z juggluco, więc na wszelki wypadek można sobie zaznaczyć No Calibration i zostawić to tak jak pokazałem teraz. Możemy wejść w zaawansowaną kalibrację.
Następnie wtyczka kalibracji i tutaj sobie już zaznaczyć wtyczkę, z jakiej będziemy korzystali. Ja korzystam z Datrix C. Najbardziej ta wtyczka mi się sprawdza. Możemy oczywiście użyć opcji xDrip Original. To już tak naprawdę musicie zastosować tą wtyczkę, z której byliście bardziej zadowoleni. Ja korzystałem z Datrix C, tą opcję zaznaczam i tak zostawiam. No dobrze, to wychodzimy sobie do głównego ekranu xDripa. Jak widzicie, u mnie odczyt był 8 minut temu, ponieważ na potrzeby tego poradnika odinstalowałem u siebie juggluco. Teraz będę instalował ponownie, żeby Wam pokazać, jak ten proces cały przebiega i pokazać Wam, co tam należy sobie poustawiać. No dobrze, xDripa mamy załatwionego. Tutaj na pulpicie u mnie już widzicie pobraną aplikację juggluco. Skąd ją pobrać? Oczywiście link do pobrania aplikacji będzie znajdował się pod moim filmem. Tam znajdziecie bezpośredni link do mojego dysku sieciowego, gdzie ta aplikacja się znajduje. Natomiast jeżeli chcielibyśmy ją pobrać z internetu, oczywiście jest taka możliwość. Wpisujemy sobie juggluco. Pierwszy link, klikamy sobie i to jest strona autorów projektu. Tutaj mamy cały manual, całą instrukcję, jak to wszystko skonfigurować, co i jak, z czym się je. My przechodzimy sobie do działu Download. W dziale Download mamy tutaj, jak widzimy, najnowszą wersję aplikacji juggluco 4.12.2. W celu pobrania aplikacji klikamy sobie ten tutaj napis Google Drive. Przenosi nas na stronę pobierania, no i klikamy pobierz. Czy robimy to na komputerze? Wtedy wiadomo, plik zapisze się na komputerze, potem wysyłamy sobie na telefon. Czy wejdziemy na tą stronę poprzez przeglądarkę w telefonie, to od razu po kliknięciu tego linku aplikacja automatycznie zapisze się na telefonie, bądź uruchomi się instalator pakietu. To w zależności od tego, jaki system posiadamy. Czyli co, mamy aplikację pobraną. Oj, przepraszam. Mamy aplikację pobraną. Tutaj jest pulpit mojego telefonu, więc przechodzimy do instalacji aplikacji. Klikamy sobie juggluco, zainstaluj. Aplikacja w tym momencie się instaluje. OK, aplikacja została zainstalowana. No, oczywiście klikamy sobie otwórz i po otwarciu aplikacji Nasz ekran przekręci się od razu w orientację poziomą. Dlaczego? Dlatego, że w orientacji poziomej będziemy mieli dostęp do wszystkich opcji aplikacji. Jak widzicie, tutaj jest zaznaczona opcja odwróć ekran standardowo od początku samego i w orientacji pionowej nie mielibyśmy dostępu do wszystkich opcji. W orientacji poziomej ten dostęp mamy. Jak widzicie, pojawił mi się komunikat o tym, aby wyłączyć optymalizację baterii i żeby ta aplikacja juggluco działała w tle. Oczywiście ja kliknę zezwól, natomiast jeżeli w waszych telefonach takiego komunikatu nie będzie, a może się tak zdarzyć, bo macie różne telefony, różne systemy, w tym momencie musicie wejść w ustawienia telefonu, aplikację juggluco i tam zezwolić aplikacji na działanie w tle. Czyli tak, klikamy zezwól i aplikacja już działa w tle. Tutaj mamy główne okno ustawień aplikacji. Pierwsze, co musimy zrobić, to zmienić jednostki na miligramy na decylitr. W tym celu przewijamy sobie ekranik wyżej, zaznaczamy sobie miligramy na decylitr i resztę opcji, jak widzicie, możemy sobie tutaj ustawić zakres naszego wykresu, od jakiej minimalnej do jakiej maksymalnej wartości będzie nam pokazywał wykres. Zakres docelowy, ja sobie od razu zmienię to na 170, zawsze takiego zakresu używam. Tutaj możecie sobie ustawić taki zakres, jaki wy używacie. Ja używam sobie 170 i taki zakres sobie ustawiam. Reszta opcji: odwróć ekran, tak jak mówiłem, do odwracania ekranu, skanowanie uruchamia aplikację, przy przyłożeniu telefonu do sensora automatycznie juggluco się ustawi, odpali, przepraszam. Reszta opcji. Dźwięk NFC przy skanowaniu, wiadomo, o co chodzi. LibreView. Jak klikniemy LibreView, pokaże nam się okno do wpisania naszych danych, które mamy użyte do logowania do systemu LibreView. Czyli to, co wpisywaliśmy w LibreLinku, po prostu tutaj wklepujemy sobie te dane, hasło, e-mail, hasło i mamy to zrobione. Ja na razie tego robił nie będę, później sobie to ogarnę. To tylko tak pokazuję Wam, że taka możliwość jest. Czyli jak klikniemy LibreView, otworzy się to okienko z danymi. Jeszcze raz to zrobię. Tak, tutaj wpisujemy dane, klikamy OK i w tym momencie te dane będą wysyłane. Co jest tutaj bardzo ważne w tym oknie? W tym oknie oczywiście musimy mieć zaznaczoną opcję sensor przez Bluetooth, ale musimy zaznaczyć opcję Patched Libre Broadcast. Wcześniej ta opcja nazywała się Send to xDrip, wyślij do xDrip. Teraz zmienili autorzy tą opcję na nazwę Patched Libre Broadcast, czyli klikamy, pokazuje się okienko, zaznaczamy dwa ptaszki, w zależności od tego, z jakiego xDripa korzystamy, czy jest to xDrip, czy jest to wariant 1.
Zaznaczyć obie opcje, klikamy zapisz. OK, czyli już mamy zaptaszkowane, wszystko jest OK. Teraz tak, jeżeli chodzi o alarmy, możemy sobie wejść. Tutaj mamy dostęp do wszystkich alarmów, czyli niskiego stężenia, wysokiego stężenia, utraty sygnału i ponownego powrotu sygnału. Alarm wysokiego 234, no to trochę wysoko mi ustawili. Ja zawsze sobie ustawiam 170, tak, 170, OK. Taki mam zakres 70, najniższy 170, wtedy wiem, że już tam mi się coś dzieje. Klikamy sobie zapisz. Różne rzeczy możemy sobie tutaj w juggluco poustawiać. Ja, słuchajcie, nie korzystam z tej aplikacji jako mojej bazowej aplikacji, ja tylko korzystam z tej aplikacji jako przekaźnika pomiędzy sensorem a xDripem. Czyli nie bawię się w jakieś inne opcje, kolory, przypomnienia i tak dalej. Klikamy OK. Tutaj mamy instrukcję. Instrukcja jest przetłumaczona na język polski, oczywiście za pomocą translatora, w części też przez naszych tutaj polskich współpracowników z autorem aplikacji. Jest dosyć dobrze to zrobione, także klikamy OK, jak chcemy sobie poczytać, możemy sobie poczytać. I teraz jesteśmy na głównym ekranie juggluco. Tak jak widzicie, tutaj mamy trochę taki excelowski wykres z wartościami. Tutaj będzie nam się rysował cały wykres naszej glikemii. No ale gdzie mamy dostęp do wszystkich opcji? No nie widzimy żadnego menu, ustawienia i tak dalej, i tak dalej. No tutaj trochę to jest ukryte, nie wiem, czemu tak zostało w tej aplikacji to zrobione, ale żeby dostać się do opcji w tym programie, musimy kliknąć górną belkę naszego programu, czyli tutaj mniej więcej, gdzie jest teraz godzina 3:30, klikamy i jak widzicie otworzyło nam się menu, gdzie możemy sobie dostać się do dodatkowych opcji programu. Jak będę klikał teraz po kolei dalsze godziny, teraz kliknąłem szóstą, pokazały nam się następne opcje, teraz kliknę sobie na pustym miejscu, zniknie i kliknę mniej więcej 7:30, pokazały się nam następne opcje i kliknę dziesiątą i pokazały nam się następne opcje. Ok, ale wracamy do godziny 3:30 i klikamy sobie. Tutaj mamy, pierwsza opcja to jest zegarek. Jak klikniemy sobie zegarek, jak widzicie, aplikacja Google ma możliwość wyświetlania wartości glikemii na tarczy naszego smartwatcha opartego na systemie Wear OS. Ja tego nie robiłem, a jak tutaj możemy zobaczyć na stronie projektowej, to jest tutaj, jak widzicie, wygląda to trochę kiepsko. To jest tylko taka cyferka na tarczy zegarka z wartością glikemii.
Słabo to wygląda. xDrip wygląda zdecydowanie lepiej. Także jak ktoś chce, może sobie połączyć, ja tego nie robiłem, czyli do tego służy ta konfiguracja tutaj zegarka. Klikamy OK, jeszcze raz godzina 3:30, sensor. Tutaj mamy wszystkie ustawienia odnośnie sensora. To, co ustawione jest standardowo po zainstalowaniu aplikacji, w zupełności wystarcza, chyba że macie Androida 13, w tym momencie możecie zaptaszkować sobie tą opcję. Ja mam u siebie dziesiątkę, robił tego nie będę. Opcja turbo. Opcja turbo opisana jest w instrukcji jako opcja, która jeszcze bardziej ma ustabilizować połączenie pomiędzy sensorem a aplikacją. Jeżeli ktoś miałby ewentualnie problemy, może użyć opcji turbo. Oczywiście wiąże się ona ze zwiększonym zużyciem baterii w telefonie, także no, trzeba brać to pod uwagę. Także to jest ustawione w standardzie po zainstalowaniu aplikacji. Ja tutaj nic nie ruszam. Za chwilę tutaj zobaczymy dodatkowe opcje, ale to będzie w momencie, kiedy nasza aplikacja połączy się z sensorem, w zasadzie kiedy my ją połączymy z sensorem. Ok, zamykamy to okno. Ja sobie tu jeszcze kliknę i sobie zrobię tryb ciemny, no bo taki po prostu jest mi trochę wygodniej. Dobrze, teraz tak, kładziemy palec na ekranie, przytrzymujemy i przesuwamy sobie wykres w lewą stronę. Teraz jak widzicie, tutaj się pokazała dodatkowa taka czarne pole. Tam mamy aktualną godzinę i datę i tutaj w tym oknie będą wyświetlane wartości naszej glikemii. Teraz przejdźmy już do połączenia naszego sensora z aplikacją Juggluco. Jak to robimy? No jest to banalnie proste. Wykonujemy dwa skanowania NFC naszego sensora w aplikacji Juggluco. Czyli teraz mamy tą aplikację uruchomioną, odpaloną. Jak widzicie, tutaj moje NFC jest w telefonie włączone, czyli teraz muszę wykonać dwa skanowania sensora. A tak naprawdę muszę zrobić trzy skanowania, ponieważ teraz przykładam telefon. Jak widzicie, napisało, że sensor is ready for use, czyli jest gotowy do użycia. Klikniemy OK i w tym momencie telefon przeniesie mnie do kalendarza. Przeniesie mnie do kalendarza i w tym momencie w kalendarzu, w telefonie zapisze mi datę końca mojego sensora. Ja tego robił nie będę, oznaczam sobie tą opcję, klikam OK. I widzicie, nowy sensor uruchomiony, zeskanuj go ponownie, by z niego korzystać. Klikamy OK. I teraz wykonujemy drugie skanowanie. I jak widzicie, pokazało nam wartość glikemii. Ten wykres, który tu widzicie, to jest wykres ostatnich 16 minut odczytanych z naszego sensora. Klikamy OK. Możemy teraz sobie przesunąć ekran, kliknąć znowu 3:30, kliknąć sensor. No i co tutaj mamy? Tutaj już mamy jakieś dane, czyli tak, wskoczył nam numer seryjny sensora, wskoczył nam MAC adres sensora, no i tutaj pierwsze jakieś dane godzinowe, Połączenie z naszym sensorem, czyli powodzenie 10:51, niepowodzenie 10:51. Zamykamy i wykonujemy to drugie skanowanie, o którym mówiłem. OK. I teraz słuchajcie, musimy czekać, aż sensor połączy się z aplikacją juggluco. Jak mierzy aplikacja juggluco? Ona mierzy nam glikemię co jedną minutę, czyli będzie odczytywało nam co jedną minutę wartość, natomiast jak wrócimy do xDripa, to tutaj będziemy mieli interwały 5-minutowe, tak jak mieliśmy do tej pory. Czyli juggluco mierzy co minutkę, a xDrip co 5 minut wlicza sobie tą średnią i nam tutaj na ekranie będzie pokazywał wartość glikemii. Na razie, jak widzicie, jest brak sygnału, danych z juggluco jeszcze xDrip nie otrzymał. Jak tylko się połączy, to w tym momencie te dane się pojawią. Ja sobie wyciągnę juggluco na pulpit, żeby było nam łatwiej. No i co tutaj mamy? No na razie jeszcze żadne dane nam tutaj nie przyszły. Możemy sprawdzić. OK, tutaj jest niepowodzenie, powodzenie. Status 133 tu widzimy. Status 133 oznacza, że jest jakiś problem z Bluetoothem, ale zawsze przy tym skanowaniu takie coś nam wyświetla, także tym się za bardzo nie przejmujcie. O, widzicie? Już połączyło. Już skoczył, mimo tego, że tutaj jak klikniemy sensor, już jest status 133 przekreślony, czyli już tego problemu nie ma. To dosłownie trwało chwilę. Ile trwało? Minutę, półtorej minuty. Już nam w juggluco wskoczyły odczyty. Teraz pójdźmy do xDripa, zobaczmy. Proszę bardzo. Już jest odczyt w xDripie. Pojawił nam się odczyt taki sam jak w juggluco i teraz mamy 0 minut, czyli xDrip nam w tym momencie nam odlicza czas do 5 minut i po 5 minutach pojawi się kolejny odczyt w xDripie. Natomiast jak wrócimy do juggluco, tu widzimy, że ostatni odczyt był 77 i za minutkę ten odczyt nam się zaktualizuje i pojawi się nam następny odczyt. I tak naprawdę, słuchajcie, to jest wszystko, tak? Nie musimy robić nic więcej. Aplikacja juggluco działa nam w tle.
Przesyła nam wyniki do xDripa, przesyła nam wyniki do LibreView. Działa stabilnie, nie zrywa połączenia, to połączenie wraca szybko, jeżeli utracimy je z takiego powodu, jak oddalimy się od telefonu. Jak widzicie tutaj w belce mam dwie wartości, jedna wartość to jest juggluco, druga to jest xDrip i obydwie są takie same. Czyli na razie nic się tutaj nie zmieniło. W xDripie też jest 77, no bo minęła dopiero jedna minuta. Musiałbym tutaj trochę Wam dłużej mówić, żebyście zobaczyli, że te wartości się zmieniają. O, w juggluco już się zmieniło, tak? Było 77, teraz jest 76. Jest 76, natomiast jak wrócimy do xDripa, nadal jest 77, no bo dopiero wartość ta zmieni się za 3 minuty, bo 2 minuty minęły, za 3 minuty wartość nam się w xDripie zmieni. Więc słuchajcie, pamiętajcie, używamy LibreLinka do aktywacji sensora. Aktywujemy sensor, czekamy 60 minut, aż sensor się zrobi aktywny. W tym momencie przechodzimy do juggluco i wykonujemy te dwa skany, czy tam trzy z tym kalendarzem i sensor zostaje połączony i przekazuje nam co 5 minut do aplikacji xDrip. Jeżeli chodzi o zmianę sensora, to w xDrip nie musimy używać opcji zatrzymaj czujnik, później rozpocznij nowy, nie dzisiaj, tak jak to pamiętacie robiliśmy w przypadku czy to OP2, czy w przypadku jeszcze jedyneczek sensorów. Nie musimy zatrzymywać czujnika, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, xDrip działa tylko jako odbiorca danych z juggluco, czyli jak on nie będzie dostawał danych, to po prostu ich nie będzie dostawał. My sobie zmienimy sensor na nowy, aktywujemy sobie nowy sensor w juggluco, połączymy znaczy się z juggluco z nowym sensorem i w momencie, kiedy te dane zaczną przechodzić do xDripa, to on zacznie je odbierać. Tutaj nie musimy żadnego sensora zatrzymywać, rozpoczynać. Czas będzie nam wyświetlał, bo odczyta te dane z juggluco, że sensor jest nowy i ma 14 dni do końca, czy tam 13 i 8 powiedzmy, tak? Także tak to, słuchajcie, wygląda. Mam nadzieję, że w miarę czytelnie to wytłumaczyłem. W miarę zrozumiale, tak? Jest wszystko jasne. Gdyby było coś niejasnego, piszcie, pytajcie. Wiecie dobrze, że odpowiadam zawsze, kiedy mogę, kiedy pojawiają się nowe pytania. Macie podanego maila, możecie pisać na maila, wiecie, jak mnie znaleźć na Facebooku, możecie pisać na Messengerze, możecie zadawać pytania tutaj bezpośrednio pod wideo. Zawsze będę się starał odpowiedzieć na każde pytanie. Oczywiście cała instrukcja w wersji papierowej jest dostępna na grupie Freestyle Libre Polska. Tam znajdziecie cały PDF, jak to zrobić. Ja oczywiście robiłem to wideo na podstawie tego PDF-u.
za który serdecznie dziękuję Danielowi oraz innym, którzy go tworzyli. Ja tylko przełożyłem to na wersję wideo, żeby było trochę bardziej jakby czytelnie i żebyście mogli zobaczyć na ekranie telefonu, jak to wygląda. Także mam nadzieję, że wszystko jest w miarę czytelnie, w miarę przejrzyście. Dziękuję Wam bardzo za wszelkie słowa wsparcia, za wszelkie słowa uznania i podziękowania. Ja też Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie te filmy. Mam nadzieję, że są one dla Was przydatne i potrzebne. Także jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Jak widzicie, o, teraz zmieniło się na 0 minut. To tak na koniec nowy odczyt z Juggluco przyszedł, także jak widzicie, system działa, wszystko jest ok. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, hej.